Żadnych szans graczom rezerw Wisły nie dali futsaliści Gwiazdy, którzy wygrali z ekipą z Krakowa 7-1. Wielka w tym zasługa Bartosza Siadula, który zdobył w tym meczu 4 bramki, w pierwszej połowie zaliczając klasycznego hat-tricka. W drugiej połowie, prócz kolejnego trafienia Siadula, na listę strzelców wpisywali się jeszcze Szymon Łuszczek, Olaf Białek i Wojciech Działach. Gwiazda po tej wygranej awansowała na fotel lidera w grupie południowej pierwszej ligi. Po 5 spotkaniach ma na koncie 11 punktów i oczko przewagi nad najgroźniejszymi ekipami.
No, cztery bramki Bartka, można się na pewno bardzo z tego cieszyć. Mało tego, straciliśmy dwa razy punkty wtedy, kiedy Bartka nie było. Także no, nie jest to jakby bezpośrednia przyczyna, ale na pewno no, zawodnik ten bardzo wiele nam pomaga, jest w super formie i myślę, że no, dzisiejszy jego występ, no taka wisienka, to co miał dać, powiedziałem mu przed meczem, że musi nam oddać właśnie za nowiny, za ten remis, gdzie go nie było, no i zachował się, strzelił cztery bramki, także wypada mu tylko przyklasnąć.
Za tydzień liga pauzuje. W Rudzie Śląskiej natomiast zostanie rozegrana pierwsza runda Pucharu Polski.